A propos festiwalu, festiwal nazywa się Core Medellin. Jest to festiwal organizowany przez Tomorrowland. Tak wyglądają bilety. Festiwal trwa dwa dni. My idziemy tylko w piątek, a festiwal trwa, jest w piątek i sobotę. Zapłaciliśmy za bilety sto dolarów od osoby. No i te bilety potem wymieniamy na opaskę przy wejściu. O osiemnastej się zaczyna, mamy godzinę piętnastą. No to widzimy się przy festiwalu.
Core Festival odbywa się co roku w Medellin, Los Angeles i Melbourne. Co prawda nie jest tak duży jak Tomorrowland, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Na festiwalu znajdują się trzy sceny. Scena główna Core, jest to stara scena, która była na Tomorrowland. Scena Altferda, która wygląda jak dwie splecione ręce. Oraz scena Arbol, czyli zwykła mała scena umieszczona między drzewami, ale daje, oddaje fajny klimat.
Słuchajcie, jest też strefa z żarciem. Mają tu wszystko, jakieś kanapki, pierdoły, takosy, pizzę, co chcecie w zasadzie. Mierzymy sobie pizzę, bo jest tania, za dwie, dziewiętnaście tysięcy dziewięćset peso i to jest Domino's Pizza, proszę bardzo. Słuchajcie, pizza wygląda w ten sposób, sześć kawałków, smacznego. Ogólnie są też punkty z wodą i mo- można <laughs> sobie nalać z kubeczka do butelki.
To living organisms.
Siemanko w dniu kolejnym. Dzisiaj to już nasz ostatni dzień Medellin, więc idziemy się przejechać tą kolejeczką.
Pierwszą kolejką e, linową miejską na świecie.
Pokażemy wam widoczek z samej góry. Jedziemy, jesteśmy na wschodzie Medellin, więc jedziemy dosłownie na sam kraniec wschodniej części. Tam podobno będzie bardzo fajny punkt widokowy i mają być też jakieś ładne graffiti, czy tam murale i tak dalej. Wysiedliśmy już tutaj, właśnie można sobie wyjść ze stacji. Taki, taki oto tarasik. Tutaj widzicie domy w tej dzielnicy, tak jak wszędzie indziej, a zaraz zobaczymy tutaj widoczek, jak wygląda.
A jesteśmy na dachu stacji H.
Proszę bardzo, widać tu pięknie panoramę. Dzisiaj jest mocno pochmurno, więc trochę pochmury psują widok, ale i tak No, robi robotę. Tutaj widzicie po tej stronie też jest autostrada. Jak pan przewodnik wczoraj mówił, tam od strony komuny też była. Tam się ciągnie aż do końca. Jak wygląda widoczek tutaj właśnie jeszcze raz na te domy obok stacji. Bardzo przypomina Komunę trzynaście. A nie ma zbyt dużo murali. Widzieliśmy murale po drodze, jak jechaliśmy tramwajem, ale nie chciałem nagrywać, bo było dużo ludzi. No to my już wracamy z powrotem. Tym razem będzie pusty wagonik, więc wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Miejsca jest dla dziesięciu osób, ale wpuszczali po dziewięć wcześniej, jak jechaliśmy do góry. No, a teraz będziemy sami i pokażemy wam jeszcze raz widoczki. Ale powiem wam, mega ułatwienie dla tych ludzi, którzy tu mieszkają na samej górze. No, masakra byłoby to dojeżdżanie bez tego środka transportu. Proszę bardzo, widoki są mega spoko. No i powiem wam, z góry to miasto, to widać tylko kawałek jego fragment, tylko tą wschodnią część, więc no naprawdę jest ogromne.
Rozległe jest to miasto tak, że ja jestem cały czas w szoku, jak ono jest wielkie.
Słuchajcie, to dojechaliśmy do tej dzielnicy, gdzie Pablo Escobar y, pomagał tutaj ludziom, budował im chaty i tak dalej. I chcieliśmy zobaczyć ten jego mural sławny. I już go nie ma, został zamalowany. Teraz ten mural wygląda w ten sposób.
Bardzo ładny jest ten nowy też.
Jeszcze poza tym możecie, tutaj kawałek dalej są dwa muzea. Jedno ma słabe opinie, kosztuje trzydzieści dolarów wejście i zwiedzenie go zajmuje trzydzieści minut. Tam są jakieś jego stare samochody, jakieś jego tam zdjęcia i pierdoły. Jest też drugie muzeum, tam gdzie był jego chyba dom. Nie ta sławna ta hacienda duża, która jest oddalona stąd o cztery godzin, pięć godzin drogi, tylko ten jego dom, który chyba tutaj mieszkał i tam można spotkać jego brata i też oprowadza, ale też kosztuje trzydzieści dolarów i my tam nie pójdziemy, bo nam po prostu szkoda kasy. Ale tutaj do góry jest jeszcze takie mini muzeum, wam pokażemy, yy, gdzie można kupić sobie pamiątki i zdjęcia są jego. No więc o, tutaj widzicie, już panowie też malują, a my idziemy tutaj. Aha, i tutaj widać, że jest, jest tour, a tu jest to mini muzeum miało być i jest zamknięte. Ej, dobra, pan nas wpuścił do środka i możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj możecie sobie kupić o, pamiątki, kubki, jakieś tam kieliszki z bronią, breloczki, szoty.
Tutaj mamy też kubki. Tutaj mamy kapliczkę. Mamy też jego zdjęcia. Proszę bardzo, tu jest, tu jest ta sławna hacienda Napoles. Tak wyglądało wejście. O, tutaj macie, macie broń. Mamy jego zdjęcie za kratkami. O, tutaj mamy książki, jakieś czapki. Bardzo i koszulki. Leci też film telewizji z nim. Proszę bardzo, też mamy tutaj członków tego kartelu wymalowanych. I tu mamy jeszcze jedno pomieszczenie z jego zdjęciami. Proszę bardzo, tak to wygląda.
Masz palce buzi.
O, tutaj macie zdjęcie w momencie, kiedy go zabili. To też było w serialu Narcos. Jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam. No i to jest w zasadzie tyle. To jest to, jest to wszystko. Więc jeżeli ktoś się interesuje tego historią, my nie będziemy za tym dużo opowiadać, bo generalnie no ten człowiek to, no nie oszukujmy się, był mordercą, ale też zrobił tutaj trochę dobrego dla w tej dzielnicy, tutaj dla tych ludzi. I no jest też, to jest atrakcja turystyczna po prostu tutaj w tym mieście, bo dzięki temu serialowi Narcos i tak dalej, tak naprawdę Medellin też stało się też atrakcją turystyczną, nie? Jeszcze można pojechać, zobaczyć jego grób, ale on jest dosyć daleko w południowej części miasta, my nie będziemy tam jechać, bo to szkoda czasu tak naprawdę. No jeżeli ktoś naprawdę się tym interesuje, to polecam pójść do tego muzeum, tam gdzie jego brat chyba robi wycieczki. No wtedy można powiedzieć tego historię. Poza tym tutaj jeszcze możecie zobaczyć, są listy gończe.
Tu u góry też są jeszcze.
Czyli to jest dwa miliardy peso? dwa miliardy siedemset milionów peso, a dziesięć milionów dolarów list gończy. No.
Tam u góry masz też. To jest, ale to są w pesos.
Miejsce ciekawe, ale dużo nie ma tutaj do zobaczenia generalnie. No i ten jego mural sławny też usunęli. Zaraz się spytam tu pana, dlaczego, dlaczego go usunęli. Pewnie już jakby nie chcą, może nie chcą już po prostu promować takich miejsc. Są też zdjęcia tych zwierząt, które czasami nas prowadzą do tej haciendy. Są e, hipopotamy, są zebry, są żyrafy, są strusie, są...
Są flamingi.
Tam jest jeszcze nosorożec, kurde, no flamingi, wielbłąd, lwy.
Flamingi.
Generalnie nam, nam powiedzieli znajomi z Bucaramangi, że teraz tam jest zrobiony park wodny.
Park rozrywki, można pojechać.
Par, ta, no tam jest park rozrywki i można tam pojechać sobie, więc... Ale to jest strasznie daleko, bo to jest między Bucaramangą a Medellin. I nie wiem, może za rok się tam wybierzemy, zobaczymy.
Dlatego tak, weź, weźmiemy mapę w przyszłym roku, to pojedziemy tam.
Dobra, spytałem się pana, czemu usunęli ten mural. No generalnie e, był zbyt ofensywny, ten, zbyt kontrowersyjny był ten mural.
Kontrowersyjnie.
Nie, nie podobało im się to i przyszedł rząd po prostu i kazali im go usunąć, pewnie tutaj lokalnym artystom po prostu zamalowali go i tyle. No ale mówią też, że cały czas chcą zatrzymać to miejsce tutaj, co jest, po prostu, bo to jest atrakcja turystyczna. I mówi, że nie chcą, żeby to miasto było kojarzone jakby, że Pablo Escobar był dobrą osobą, bo nie był, no taka jest, taka jest prawda. Zabił mnóstwo ludzi Ale mówi, jest częścią historii tego miasta i his-, a że historii nie można zmienić, no to ona zawsze jakby, zawsze będzie tutaj kojarzona z tym miejscem, no i po prostu chcą jakby utrzymać to jako to miejsce turystyczne, żeby turyści mogli przyjechać i no, żeby zobaczyć, jak było naprawdę po prostu.
On też mówił, że chciałby, że oni chcą uświadamiać turystów, że jak wiecie, przyjeżdżacie tutaj, obejrzeliście Narkosów, jo, ale fajnie przyjeżdżamy, Pablo był taki super, no to oni chcą, wiesz, zmieniać ich mindset, nie? Że to jednak nie było tak, że on był jednak mordercą i no tak naprawdę strasznym człowiekiem. I też chcą właśnie uświadamiać ludzi w tej, w tej kwestii.
Więc podsumowując, no generalnie tutaj e, nie ma za dużo do zobaczenia, no są tylko jego zdjęcia, jakieś pierdoły, no w tym muzeum jego nie byliśmy, no bo szkoda nam kasy, trzydzieści dolarów według nas to jest za dużo. Jakby to kosztowało, nie wiem, może z dziesięć dolarów, może byśmy się przeszli. <laughs> Marta i tak by pewnie nie poszła. No, ale no co, no tak to wygląda. No więc mi się wydaje, że osobiście, że chyba nie warto, że chyba nie warto tu przyjeżdżać. No chyba, że ktoś faktycznie się bardzo tym interesuje, no to wtedy możecie przyjechać. Ten mural, który zrobili zamiast yy, Pabla, no jest też bardzo ładny.
Wygląda, jakby ktoś na grzybkach halucynogennych go.
<laughs> No a i tak jak wcześniej mówiłem, tutaj już o panowie, lokalni artyści yy, malują kolejny. Też z Pablem Escobarem, czekajcie. A, bo to jest Barrio Pablo Escobar, aha, okej. Słuchajcie, zrobiliśmy podsumowania Medellin, a już jesteśmy w swojej miejscowości, więc zrobimy je teraz, w tym momencie.
Jechaliśmy do Salento dzisiaj.
No, ale o tym będzie w następnych odcinkach. Więc podsumowując Medellin, to powiem wam tak, spędziliśmy tam cztery noce i wydaje mi się to trochę za mało, bo oprócz tego, co wam pokazaliśmy, jeszcze można było zobaczyć sobie, jest podobno bardzo ładny ogród botaniczny ze zwierzętami, jest podobno bardzo ładne oceanarium.
Największe akwarium w Ameryce Południowej notabene.
No i jeszcze jest bardzo ładne planetarium. Ogólnie jeszcze jest taka jakby dzielnica, może nie dzielnica, ale strefa imprezowa, gdzie można pójść sobie na imprezę, więc jak ktoś lubi imprezować, myślę, że Medellin będzie idealnym miastem pod to.
No zdecydowanie, to na pewno.
Jest jeszcze bardzo dużo muzeów yy, fajnych, na które też nie mieliśmy czasu, żeby pójść, więc też polecam odwiedzić. No i tak jak mówiłem, te dwa muzea Escobara, ale to one są dosyć mocno wyceniane, więc jak ktoś lubi ten temat, to może się przejść, wiadomo. I ogólnie no miasto, tak jak widzieliście, jest ogromne.
Jest przerażająco ogromne, tak jak myślicie, że dla mnie Londyn był zawsze dużym miastem, bo żeby dostać się gdzieś w Londynie, no to potrzebujecie co najmniej godzinę, gdziekolwiek chcecie dojechać, co najmniej godzinę. Medellin przechodzi wszystko, co widziałam w życiu. Naprawdę. Przy Medellin Londyn to jest Poznań.
Jeszcze przedmieścia Medellin są, można pojechać sobie na jakieś hajki, jakieś wodospady, jakieś różne pierdoły, więc naprawdę, no, żeby pozwiedzać całe miasto, to myślę, że tydzień minimum trzeba by tam poświęcić. No ale poza tym też mi się wydaje, że jest trochę przeludnione to miasto, korki są masakryczne. Na pewno nie chciałem tam mieszkać, bo to było aż za dużo dla nas przynajmniej. Ale poza tym było bezpiecznie, no ale nic, tak jak słyszeliście tego guide'a z Komuny trzynaście, niektóre dzielnice lepiej nie chodzić, w szczególności po ciemku, żeby nie dawać sobie okazji do, żeby ktoś cię okradł.
Ja też chciałam powiedzieć, że my tak mówimy, że jest bezpiecznie, e, wszyscy wiemy, że dla Mikiego jest wszędzie bezpiecznie, e, ale też musimy pamiętać o tym, że jednak jesteśmy w Kolumbii, w Ameryce Południowej i tu mają takie bardzo fajne określenie, e, które e, brzmi: nie rób z siebie papai, nie dawaj papai, które po prostu e, polega na tym, żeby nie robić z siebie łatwego celu. Więc niby jest bezpiecznie, ale trzeba pamiętać, że nie wolno właśnie chodzić w jakieś dzielnice, które nie do końca są takie turystyczne, żeby też nie chodzić po ciemku. Też na Plaza Botero w samym centrum miasta widziałam, że ogrom ludzi, dziewięćdziesiąt procent ludzi chodziło z plecakami z przodu. Także pamię- jest fajnie, jest ładnie, jest kolorowo, ludzie są przesympatyczni, ale pamiętajcie, żeby nie dawać papai.
No, więc uważajcie na siebie. No, a my na tym to kończymy to podsumowanie Medellin. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dajcie lajka, komentarz dla zasięgu. I oglądajcie dalej, bo jeszcze będą kolejne odcinki i na bank będą super.
Cześć!